Tableau oferuje bardzo ciekawe możliwości obserwacji i analizy zmienności danych w czasie. Zobaczmy. Wymiar czasowy może mieć w Tableau dwa oblicza. Może być tak zwanym wymiarem dyskretnym i to służy do czegoś takiego, gdy będziemy chcieli zobaczyć sobie na przykład poziom sprzedaży w kolejnych latach, kwartałach czy miesiącach i wtedy poszczególne te operandy czasowe mogą być odrębnymi wymiarami, takimi jak rok, kwartał, miesiąc, dzień czy dzień tygodnia. Można na to nakładać kolorem informacje o strukturze jakiegoś zjawiska w tych poszczególnych fragmentach czasowych. No i można oczywiście zagłębiać się do poziomu na przykład dnia tygodnia czy numeru tygodnia i obserwować sobie powiedzmy charakterystykę tygodniową przebiegu określonego zjawiska. Ale innym rodzajem wymiaru czasowego jest tak zwany wymiar ciągły, gdzie bez większego problemu możemy zobaczyć sobie po prostu na osi czasowej, jak zmieniało się określone zjawisko w kolejnych kwartałach, tygodniach czy nawet dniach. Oczywiście możemy poszczególne serie danych wyodrębniać tutaj poszczególnymi kolorami. Oczywiście, jeżeli ta ziarnistość będzie zbyt duża, możemy uzyskać dane, które nie będą specjalnie zrozumiałe, ale do tego również mogą służyć szybkie kalkulacje tabelaryczne, żeby bardzo szybko pokazać dane na przykład w postaci skumulowanej czy narastającej i wtedy bez problemu możemy zobaczyć sobie analizę dynamiki w czasie, dołożyć do tego jakiś forecast, czy wspomóc to jakąś funkcją statystyczną, dołożyć na przykład funkcję trendu. Nie ma z tym absolutnie żadnego problemu. Możemy zobaczyć, jak ten trend wygląda z matematycznego punktu widzenia. I rzecz jasna, taką analizę danych w czasie bez żadnego problemu możemy nałożyć na dowolny kokpit, gdzie na przykład może nas zainteresować, co nasi klienci kupowali we wtorki i gdzie, i z jaką marżą, i na czym zarabialiśmy, a na czym nie. I dlaczego we wtorki nie zarabialiśmy na przykład w Lubaniu. Więcej możliwości tego typu analiz znajdziecie Państwo na www.newdatalabs.com. Zapraszamy serdecznie.